Zbudżetujmy razem wypłatę mojego męża w wysokości 10 tysięcy złotych. Wiele osób zadawało pytania pod moim poprzednim filmem, więc pozwólcie, że na nie odpowiem. Każdego miesiąca dzielimy się rachunkami porówno, 50 na 50, mimo iż on zarabia więcej ode mnie. Zaczynając od najważniejszego, czyli naszych kredytów. Hipoteka i raty za dwa samochody wynosi 3500 zł. Potem opłaty stałe, YouTube Premium 14 zł 90 groszy, Netflix 12 zł 90 groszy, internet 60 zł, gaz 210 zł, prąd i woda razem wychodzi nam 1170 zł. Później przechodzimy do codziennych wydatków. Artykuły spożywcze średnio na miesiąc wynoszą nas 1300 zł, jedzenie na mieście od 500 do 600 zł, paliwo 900 zł, alko, papieroski i zachcianki do 500 zł. I na sam koniec czas na oszczędności. Odkładamy przez 3 miesiące na weekend w Bydgoszczy po 400 zł, wyrównanie za prąd 300 zł, nowe kolczyki 250 zł, nowe buty i torebka 500 zł. No i resztę wrzucamy w kryptowaluty. Kiedyś byliśmy naprawdę kiepscy w oszczędzaniu, a ten arkusz automatycznie oblicza wszystko w każdej kategorii i pokazuje, ile pieniędzy zostaje na koniec. To jest świetny sposób na ogarnięcie finansów, zwłaszcza że wcześniej tkwiliśmy w długach, a teraz dzięki niemu co miesiąc udaje nam się coś zaoszczędzić, a dodatkowo pokazuje, jak możesz poprawić swoją sytuację finansową i na co wydajesz najwięcej. Więc jeśli chcesz przejąć kontrolę nad swoimi finansami i przestać żyć od wypłaty do wypłaty, napisz w komentarzu oszczędzanie, a wyślę Ci link do darmowego szablonu.